Dobrze, mamy to. Halo, halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. I jeszcze raz, patrzymy, czy wszystko nam pięknie działa. Halo, halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Moje drogie, będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o tym, jakie jest 6 zasad, takich 6 rzeczy, które warto jest zrobić, żeby właśnie nie dieta, a te nasze nawyki, żeby one właśnie nam pomagały w tym, żebyś była silna, szczupła i pewna siebie. Także, jak zawsze na początku, jeżeli jesteś na żywo, gdy nagrywamy sobie podcast, to warto jest się przywitać w komentarzu, dać znać, skąd jesteś i zabieramy się za moment za już te 6 rzeczy, które warto jest wiedzieć i zrobić przede wszystkim. Ale dla nowych osób to ja jestem Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka, która już od ponad 10 lat zajmuje się tym, że trenuje, uczy elastycznej diety, motywuje i też uczy redukcji stresu zapracowane kobiety. Jeżeli to Ty, to jesteś w super miejscu. Witam Cię ciepło i serdecznie, podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. I moje drogie, na początku taka duża zmiana, jeżeli chodzi o podcast, to przede wszystkim będzie on teraz nagrywany 3 razy w tygodniu, ale też nie będzie on dostępny na Facebooku i na Instagramie. Na Facebooku tylko w grupie Odchudzanie dla Leniwych, czyli dziewczyn, które właśnie kiedyś kupiły program Odchudzanie dla Leniwych, czy też dziewczyn, które kupiły odchudzanie, które kupiły Fit Restart, o czym jeszcze chwilkę opowiem. Więc tam będzie to nagranie na żywo, a później podcast będzie dostępny na Spotify, na Apple Podcast, na YouTubie, także w tych miejscach on będzie, natomiast na żywo już nie będzie na fanpage'u i też na Instagramie, także tyle. Zabieramy się za działanie, czyli witajcie, kochane dziewczyny. Nie podążam za dietami, bo ja podążam za nawykami. Nie wierzę w mody, ale wierzę w takie fajne, porządne zasady, według których warto jest żyć. I witaj, kochana, w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Robię to, czyli w miejscu, gdzie pomagamy zapracowanym kobietom 40+, które chcą schudnąć, mieć więcej siły i czuć się dobrze w swoim ciele. Na zawsze, bez efektu jojo. Jeżeli masz dosyć restrykcyjnych diet, które kończą się frustracją, jeżeli chcesz odzyskać energię i siłę bez poświęcania całego dnia na treningi, to jesteś w dobrym miejscu, kochana. Bardzo Cię witam. Ja przepraszam, bo trochę dzisiaj inaczej brzmię. To jest dosłownie 2 dni temu, jak wróciłyśmy z ferii w Tajlandii. Cudowny w ogóle wyjazd, przepiękna rzecz. Naprawdę wyjazd życia. Ale jak słychać, to mój głos jeszcze nie jest taki, jak był zwykle, więc jeszcze chwilkę potrzebuję, żeby wrócić. I kochana, ja nazywam się Anna Sośnierz, czy jestem trenerką online i przez ostatnie 10 lat pomogłam setkom, nawet tysiącom kobiet odzyskać formę, zdrowie i pewność siebie. A dzisiaj opowiem Ci o tych 6 nawykach, które stosuję codziennie i które pozwalają mi oraz moim podopiecznym utrzymać zdrową wagę i dobre samopoczucie bez wyrzeczeń i skomplikowanych diet. Kochana, i tutaj uwaga, zaczynam od pierwszego, czyli Jem białko w każdym posiłku. Białko jest podstawą, jeżeli chcesz schudnąć i czuć się najedzona na dłużej. Dzięki niemu unikniesz podjadania i ochoty na słodycze. A co to oznacza w praktyce? Czemu właściwie to białko jest takie dobre? Przede wszystkim ono pomaga Ci właśnie w tym, że masz dużo większe odczucie sytości, że szybciej się regenerujesz i całe Twoje ciało właściwie szybciej się regeneruje, nie? Nie tylko mięśnie, ale całe Twoje ciało. Masz odrobinkę szybszą przemianę materii z uwagi na to, że białko jest trudniejsze do strawienia, czyli około 15 do 30% kalorii, które spożywasz z białkiem, to spożywasz je właśnie do tego, to one Ci są potrzebne, wykorzystywane są do tego, żeby je strawić. Także super sprawa. W porównaniu z innymi makroskładnikami białko wygrywa. A co to oznacza w praktyce? No jeżeli jesz kanapkę, to dodaj do niej jakąś chudą wędlinę, twaróg czy jajko, żeby zawsze było coś, co ma białko, czyli mięso, jaja, ryby, nabiał, warzywa strączkowe, odżywka białkowa, te rzeczy. Jeżeli masz ochotę na makaron, to wrzuć do niego kawałek kurczaka, tofu czy łososia. Jeżeli wiesz, że czeka Cię długi dzień, to zacznij od śniadania bogatego w białko, na przykład jajecznicę, omlet, jakaś owsianka z jogurtem greckim i orzechami, czy na przykład jak wcinasz owsiankę, bo ją bardzo lubisz, to też dodaj do niej porcję odżywki białkowej. To też Ci pomoże w tym, żebyś była syta, lepiej się regenerowała i nie miała ochoty się przejadać. To są małe zmiany, które robią wielką różnicę, kochana. I lecimy sobie dalej. Trenuj mądrze, a nie długo. Jeżeli nie masz czasu na godzinne czy dwugodzinne treningi, no ja też nie mam, czyli jesteśmy w stanie jak najbardziej w 30 minut czy 45 minut aktywnego treningu, dobrego, efektywnego ruchu 3-4 razy w tygodniu, to w zupełności Ci wystarczy, żeby spalić tłuszcz i zbudować mięśnie, zbudować siłę. Nie musisz biegać maratonów, nie musisz dźwigać ciężarów na siłowni. Właśnie w moim programie Jesteś Warta pracujemy z ketlami i ciężarem własnego ciała w domu na Zoomie bez tracenia czasu na dojazdy. Trening ma być przede wszystkim skuteczny i dostosowany do Twojego życia, a im więcej masz mięśni, tym też spalasz więcej kalorii spoczynkowo, tym masz mniejsze ryzyko zachorowania na osteoporozę, a kobiety właśnie już po właściwie 25 roku życia, to już od tego momentu właściwie my już zaczynamy mieć z tym problem. Także warto jest ćwiczyć przede wszystkim, ćwiczyć mądrze. To wcale nie musi być długi, długi trening. Trzecia z rzeczy to jest to, żeby nie pić kalorii. Ja wiem, że na pewno jakaś taka latte z syropem ze Starbucksa ma tyle kalorii, co solidny obiad, ale czy Ty to wiesz? Bo my nieraz kupujemy sobie taką kawkę Czy nawet herbatkę zimową, nie? Do której jest dodany syrop jakiś malinowy, miód, do tego właśnie, wiesz, masę jakichś takich rzeczy, które mają w sobie dużo kalorii, a to zjemy sobie to i to tak przepływa szybciutko przez nas. Natomiast nie czujemy wtedy odczucia sytości, a to jest bardzo ważne. I tak wczoraj na przykład zjadłam takiego małą czekoladkę, która się nazywa Tiki Taki. I kiedyś robiłam takie porównanie, ile ta Tiki Taki ma kalorii. I to jedno Tiki Taki, które bardzo <laughs> lubię oczywiście, ono ma tyle kalorii, jak porównując do tego opakowanie dziewczyny warzyw na patelnię usmażonych na łyżce oliwy z oliwek. Słuchajcie, to jest równowaga, nie? Tyle samo kalorii ma jeden po prostu mały cukierek, co duży talerz pełen warzyw usmażonych na oliwie z oliwek. Także tak to wygląda. To często my po prostu nie mamy tego wiedzy, nie? I świadomości tego. I dalej, sok pomarańczowy, mimo że jest zdrowy, powoduje skoki cukru, taki wilczy apetyt po tym. Czyli dostarczasz sobie dużo kalorii, natomiast nie daje Ci to odczucia sytości, nie trzyma Cię to na dłużej, więc warto jest o tym wiedzieć. Ja wybieram wodę, herbatki, kawę, yerba mate, takie rzeczy, które niepotrzebnie tych kalorii nie zawierają. Jeżeli masz ochotę na coś słodkiego, to spróbuj sobie jakąś wodę z cytryną, czy jakieś smoothie na bazie jogurtu naturalnego, czy odżywki białkowej, czyli taka rzecz, która Ci pomoże właśnie w tym, żebyś miała więcej i białka, i błonnika w swoim organizmie, co jest też bardzo zdrowe. Czyli na przykład zamiast jakichś słodzonych napojów można sobie wziąć odżywkę białkową na wodzie, zblendować na przykład z mrożonymi jagodami. No powiem Ci, rewelacja, spróbuj, nie pożałujesz. Czwarta z rzeczy to jest to, że śpię regularnie. Tutaj większość nas ma problemy ze snem, ale a bez snu trudniej jest schudnąć, bo mamy więcej zachcianek, mniej energii do ćwiczeń. Czyli o co tutaj chodzi? Jaka jest zasada? No, ja staram się spać takie 6-7 godzin w ciągu doby. Nie zawsze mi się to udaje, szczególnie jak jestem w podróży. Natomiast warto jest i później już wracać do tej swojej, po powrocie wracać do tej swojej rutyny snu. I tutaj, jeżeli my się kładziemy o podobnej porze, o podobnej porze codziennie wstajemy, no to Ci bardzo mocno, dzień dobry, dzień dobry, to Ci bardzo mocno pomoże w tym właśnie, żebyś kochana się wysypiała. I tutaj, dlaczego to jest takie ważne, nie? Cześć Agatko, fajnie jest Cię widzieć. I tutaj moja zasada, czyli właśnie ten sen takie 6-7 godzin, ja kładę się spać i wstaję o tej samej porze. I dzięki temu nie mam ochoty na podjadanie wieczorem i wstaję zazwyczaj wypoczęta. I tutaj możecie się zastanawiać, słuchaj Ania, ale o co Ci chodzi, nie? Z tym snem? To były robione badania i były dwie grupy. Dwie grupy osób, które były na podobnej, były w deficycie kalorycznym, czyli przez okres tam miesiąca, 2 miesięcy te osoby schudły. No bo w deficycie kalorycznym wiadomo, że schudniesz, nie? To nie jest po prostu czcze gadanie, to jest nauka.
Tylko różnica była taka, że osoby, dzień dobry bardzo, że osoby, które właśnie były w deficycie kalorycznym, ale jednocześnie się wysypiały, a osoby, które się nie wysypiały, czyli spały tam poniżej 6 godzin, to grupa osób, która się nie wysypiała, to przede wszystkim traciła więcej masy mięśniowej, a mniej tkanki tłuszczowej. My tego nie chcemy. My chcemy spalać, tak jak osoby, które się wysypiają, spalać więcej tkanki tłuszczowej, a zatrzymywać mięśniową, bo to nam daje zdrowie na długie, długie lata. Bo jeżeli masz więcej mięśni, to zmniejszasz ryzyko osteoporozy, upadku, spalasz więcej kalorii spoczynkowo. To już było mówione. Także i co jeszcze jest ważne, to jeżeli się wysypiasz, no to też doprowadzasz do tego, że jest równowaga między greliną i leptyną, czyli nasze hormony głodu i sytości są wyregulowane. Nie masz ochoty się przejadać, nie jest ci zimno przez cały dzień, nie wchodzisz wkurzona. Więc dlatego ten sen jest taki ważny. I tutaj uwaga, moje drogie, taka ważna rzecz, ponieważ zmieniamy trochę sposób puszczania podcastu. I ten podcast, Fitness dla zapracowanych kobiet, którego mamy już prawie 400 odcinków, jest dostępny na Spotify, Fitness dla zapracowanych kobiet, dla dziewczyn, które mają iPhony, to na Apple Podcast i dla dziewczyn, które wybierają YouTube'a na YouTubie Anna Sośnierz trenerka. Natomiast na żywo podcasty będą teraz nagrywane 3 razy w tygodniu, ale one będą dostępne w grupie Odchudzanie dla leniwych, czyli dla tysięcy, no już prawie 2000 kobiet, które kupiły program Odchudzanie dla leniwych i Fit Restart. Także bardzo serdecznie zapraszam. Ja też w opisie tego programu dodam link do tego, żeby móc sobie jeszcze kupić w promocyjnej cenie pakiet Fit Restart, czyli wszystkie kursy w temacie odchudzania razem z 2 e-bookami, z przepisami, poskładanymi programami treningowymi, nagranymi treningami dla osób, które dopiero zaczynają, dla osób, które już trochę ćwiczą i chcą zacząć ćwiczyć z ketlami, czy osób, które mają dużo siedzenia i chcą też poczuć się lepiej i rozciągnąć i mieć bardziej zmobilizowane ciało. Osób, które potrzebują popracować sobie i doprecyzować swoje nastawienie, redukcję stresu, te wszystkie rzeczy wokoło, to ten Fit Restart jest super. Do pracy osobistej super promocyjna cena i tam będziesz też miała możliwość na żywo właśnie bycia na nagraniach nowych podcastów 3 razy w tygodniu. Tyle. Ale my wracamy, kochana, więc bardzo serdecznie zapraszam, żeby wejść sobie w link, który znajdziesz w profilu i w opisie i też nabyć dla siebie. I kochane, i też zasubskrybowania tych wszystkich kanałów, o których mówiłam, gdzie ten podcast będziesz widziała nowe odcinki 3 razy w tygodniu. I teraz kolejna z rzeczy, czyli mam jeszcze 2 rzeczy, czyli nie dieta, a nawyki, one uczynią z Ciebie silną, szczupłą i pewną siebie. I tutaj piąta z rzeczy to jest to, że jem to, co lubię, ale z umiarem. Nie wierzę w zakazy typu nie możesz jeść chleba albo nie wolno ci jeść słodyczy.
Nie jedz rzeczy, które lubisz, nie? Nie jedz tłuszczu, nie jedz węglowodanów, nie jedz owoców, nie jedz słodyczy, wszystko tylko nie jedz, nie? I później my się po prostu w swoim życiu czujemy, jakbyśmy byli w jakimś więzieniu. Te wszystkiego mi nie wolno, nie? I człowiek ma ochotę ściągnąć, zerwać te kajdany i po prostu zacząć jeść to, co się ma ochotę. Bo co się wtedy dzieje, gdy sobie czegoś zabronisz? Dokładnie chcesz tego jeszcze bardziej. I tutaj duża część z moich klientek, zanim jeszcze zaczęły ze mną trenować, to opowiadały mi o tym, że słuchaj Ania, u mnie to jest tak, że ja przez pewien moment jestem w stanie właśnie bardzo restrykcyjnie przejść na keto, przejść na jakąś restrykcyjną dietę, codziennie biegać, ćwiczyć. I robię to do momentu, aż mam tą wagę wymarzoną swoją, po czym już po prostu hulaj dusza piekła nie ma, rozpinam gacie, po prostu siedzę, jem i w ogóle przestaję ćwiczyć. I to się tak dzieje, że my łączymy dbanie o siebie z czymś, co jest bardzo restrykcyjne, co jest bardzo trudne i ciężko jest to utrzymać. Ale później co się dzieje? I później jest nagroda, czyli przychodzi nagroda, czyli ja się teraz przejadam, nic nie ćwiczę i po prostu leżę do góry brzuchem i to jest dla mnie nagroda. I to ci nie zbuduje zdrowego podejścia do swojego ciała, do jedzenia, do treningu i nie zbuduje ci to długofalowego właśnie zdrowego i sprawnego ciała. Więc tego my nie chcemy, dlatego robimy to w sposób bardziej elastyczny, czyli jem to, co lubię. Dlatego te sześć nawyków, o których dzisiaj mówię. I dalej, zamiast właśnie tych strasznych restrykcji, to my budujemy zasadę 80 na 20, czyli 80% mojej diety to zdrowe, odżywcze jedzenie, warzywa, białko, zdrowe tłuszcze, a te 20% to jest to jedzenie rekreacyjne, tak zwane dla przyjemności, kawałek czekolady, domowa pizza czy właśnie jakieś lody w weekend. I dzięki temu nie mam napadów głodu i nie muszę wracać na dietę, bo nigdy z niej nie schodzę, cały czas się odżywiam mądrze i zdrowo. I dalej, jem te same posiłki na co dzień. I to jest naprawdę, to jest bardzo porównywalne. Nie mam czasu codziennie się zastanawiać, co ja zjem. Jem codziennie te same rzeczy na śniadanie, czyli jem 3 jajka, do tego 3 kanapeczki z szynką, z serem, do tego jakiś owoc lub oliwki, w zależności od tego, co akurat mam kupione i czy nie, za chwilkę wychodzę na zakupy. I to jem codziennie, nawet jak jestem na wakacjach, czyli teraz jak byliśmy w Tajlandii, no to ja tak samo zjadałam omlet, do tego kiełbaski, do tego jakąś formę węglowodanów i dużo owoców, no bo tam owoce były niesamowite, dziewczyny. Tutaj powiem Wam szczerze, że ja nigdy w życiu nie jadłam takiego dobrego ananasa, arbuza, papai, smoczego owoca, marakui, no dziewczyny, a kokosa, no rewelacja, w życiu takiego dobrego nie jadłam. Także bardzo polecam, ale i tak jesteśmy w stanie to zbudować. Tak samo na obiad, zawsze jest kawałek mięsa, warzywa i ryż, czy właśnie kawałek mięcha z makaronem, czy z ziemniakami, no różnorodnie, ale to jest ta baza i dużo warzyw. Tak samo jak na kolację. Czyli mamy śniadanie, na przykład może być to owsianka z jogurtem i owocami, odżywką białkową. No to ja to jadam na kolację. Jeżeli chodzi o obiad, to jakiś pieczony kurczak, fryteczki, warzywka. Na kolację właśnie u mnie jest owsianka z jogurtem, znaczy z odżywką białkową i owocami. Na kolację właśnie może być jakiś omlet, kanapki, czy na śniadanie, no różnorodnie, ale zero stresu, zero kombinowania, efekty same się pojawiają. I tutaj takie podsumowanie, te 6 nawyków to podstawa mojej formy i energii. Jem białko w każdym posiłku, trenuję krótko, ale efektywnie i codziennie. Nie piję kalorii, dbam o sen, jem wszystko, ale z umiarem. Stawiam na proste, powtarzalne posiłki. I tutaj, kochana, to mi przypomina też historię mojej klientki Doroty, która się zgłosiła do mnie i mówi: słuchaj Ania, ja mam 40, mam córkę, mam pracę, mam rodzinę, ale słuchaj, tak mnie bolą plecy, jestem kłębkiem nerwów, cały czas jestem poirytowana, nie jestem w stanie wyjść na 5. piętro do rodziców, po prostu krztuszę się, bolą, nie jestem w stanie złapać oddechu, bolą mnie kolana. Mówi, to jest wariactwo, co się dzieje, przecież jestem młodą kobietą, jak ja mogłam do tego się doprowadzić? I wtedy ja mówię, ty posiedź w tym trochę, właśnie poczuj ten ból i jednocześnie to będzie twoje dlaczego. Czyli to, że masz super córkę i chcesz być dla niej świetnym wzorem, chcesz być zdrowa, być z nią jak najdłużej. Masz fajną rodzinę, z którą też chcesz mieć dobre kontakty, masz pracę, którą może będziesz chciała mieć lepszą, czy chociaż wykonywać ją lepiej. I tak krok po kroku doszłyśmy do tego i ona właśnie, to jest jedna z historii mojego sukcesu, zrzuciła w przeciągu roku ponad 30 kilogramów, zbudowała piękne, silne ciało, sylwetkę, z której jest dumna i to było chyba z 6 lat temu, ona cały czas sukcesywnie jest w świetnej formie, ćwiczy z ketlami, widujemy się na mediach społecznościowych, nieraz pogadamy trochę, no medytuje, zjada po prostu dużo białka, monitoruje to, co jej pije, pije dużo wody, chodzi na spacery, no wszystkie te piękne rzeczy, o których ja tutaj Tobie mówię. Więc, kochana załogo, to jest jak najbardziej możliwe. Jeżeli wprowadzisz te nawyki do swojego życia, to ja Ci gwarantuję, że schudniesz, poczujesz się lepiej i będziesz miała dużo więcej energii. I teraz Twoja kolej, kochana. Ważna sprawa, czy któryś z tych nawyków Ty już stosujesz, daj znać w komentarzu, a może jakiś chcesz wdrożyć jako pierwszy, daj znać. I najlepiej daj mi znać na Instagramie anna.sośnierz lub wiadomości na Messengerze na Anna Sośnierz trenerka.
Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, to proszę Cię bardzo, kliknij obserwuj i zostaw swoją recenzję, najlepiej jak najwięcej gwiazdek się da. Dzięki temu dotrę do większej ilości kobiet, do większej liczby kobiet, które chcą zmienić swoje życie na lepsze. Do usłyszenia w kolejnym podcaście, w kolejnym odcinku i pamiętaj, że to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Możesz go sobie posłuchać na Spotify, Apple Podcast, na YouTubie i mamy już prawie 400 odcinków tego podcastu. Także jest tam dużo rzeczy i dużo przydatnych informacji, które Ci pomogą. I pamiętaj, że to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. To nie jest tylko rozrywka, to nie jest taka edukacja i rozrywka, tylko my wdrażamy to w życie i robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. Wszystkiego dobrego, ślicznie dziękuję za dzisiaj. Cześć, wspaniałego dnia. Dzięki bardzo, cześć.